Zawodnik Spartan Jasło, Rafał Smalarz, przed drugą walką zawodową. Rafał, przede wszystkim porozmawiajmy trochę o twoim przeciwniku. Kto to będzie i co o nim wiesz?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, to będzie moja druga walka zawodowa. Będę toczył ten pojedynek z Kamilem Serafinowiczem z Uniku Team z Warszawy. Walczyłem już z tym zawodnikiem, to będzie walka rewanżowa. Dostałem remis wtedy, moim zdaniem bynajmniej i mojego trenera, kolegów z klubu również. Była to bardzo kontrowersyjna decyzja. Teraz nie chcę nic pozostawiać sędziom, chcę to rozstrzygnąć sam.
No, jest to, że tak powiem, wymowne, ale powiedz, siedzi taka drzazga, że jednak ten remis taki trochę niesłuszny?
Tak, choć przy poprzedniej walce, gdzie miałem tą porażkę z Damianem, jednak było to bardziej odczuwalne bynajmniej dla mnie. Teraz jakoś się tym za bardzo nie przejmuję. Remis, no dobrze, walczyliśmy na równym poziomie, tak to sędziowie widzieli.
Słuchaj, ty debiut masz już za sobą, teraz druga walka przed swoją publicznością. No, duży event przede wszystkim, od tego zacznijmy. I swoja publiczność motywuje, czy raczej jest ten lekki stres, że nie można zawieść?
Motywuje to bardzo, muszę szczerze powiedzieć, ale jakoś nie myślę o tym, że mogę przegrać, nie myślę o porażce bardziej. No, każdy zawodnik bardziej powinien się chyba nastawiać pod zwycięstwo i nie myślę raczej o porażce przed walką. Przynajmniej ja tak mam.
Słuchaj, twoja kategoria wagowa, gdzieś tam granica twojej kategorii wagowej dość mocno obsadzona w HFO. Pytanie, ty już powoli gdzieś tam myślisz o doganianiu tych starszych kolegów, Bartek Zając, Norbert Job, czy wykluczasz to w ogóle przez wspólne treningi walki z nimi?
Znaczy ja jeszcze jestem stosunkowo do nich młodym zawodnikiem, ponieważ mam dopiero teraz drugą walkę, oni już mają, Norbert ma bodajże 10, Bartek ma 20, więc jeszcze mi trochę brakuje do nich, jest wielka różnica poziomów, ale kto wie, czemu nie w przyszłości. Ale raczej nie chciałbym, wiadomo, zaprzyjaźniony klub, chłopaki, z którymi się znam, sparujemy, dużo trenujemy, jeździmy na obozy, to też tak można powiedzieć, że dziwnie bym się raczej czuł walcząc z nimi w ringu o, wiadomo, ten rekord zawodowy, czy jak to ująć.
Słuchaj, myśląc o Jaśle, o sportach walki w Jaśle przede wszystkim, no, ma się to ciebie przed oczami, jako tego zawodnika, który przeciera te szlaki. Czujesz na sobie taką historyczną odpowiedzialność, że tak naprawdę ty budujesz tą scenę sportu walki tutaj?
Znaczy, szczerze
Ja wiem, że to jest pierwsza walka dopiero, no ale tak naprawdę no, nie znam innych fighterów poza tobą.
powiedziawszy, na razie się za takiego nie uważam, nie myślę tego sobie, że jestem jakimś fundamentem, nie, tak to można określić w Jaśle, ale no
Czujesz się pionierem?
czuję się tak, zdecydowanie czuję się pionierem, że przecieram jednak te szlaki, potem inni sportowcy będą mieć, myślę, że lżej już.
Słuchaj, gdzieś tam ostatnio rozmawialiśmy, tam wywiad się w końcu nie ukazał, ale wspomniałeś o MMA. Pytanie, to jest gdzieś tam plan na przyszłość?
Znaczy ja trenowałem zapasy, ogólnie parter kilka lat temu, było to przez chwilę. Na razie nie myślę o MMA, ale może w przyszłości coś pomyślimy nad tym.
Na razie myślimy o kolejnym przeciwniku. Rafał, dziękuję bardzo. Rafał Smalarz.